Rozdział trzeci. Piątek, 12 czerwca, godzina 7:20 rano. W gabinecie szefa wywiadu polowego 14. Hanowerskiej Dywizji Zmechanizowanej odbywa się odprawa, a właściwie zebranie, zupełnie nieprzewidziane w żadnym regulaminie. Koszary w Remsdorf dopiero zaczynają dzień służby. Moi panowie, zaczyna podpułkownik Karl Heinz Piątek. Myślę, że nadeszła chwila zupełnej szczerości. Dla naszej organizacji wybiła godzina działania. Zdarzyła się nam szansa, jakiej dotychczas nie mieliśmy. Zapewne nieprędko moglibyśmy na podobną szansę liczyć ponownie. Niektórzy z panów wiedzą już, o co chodzi. Jednakże dla porządku powtórzę to wszystko jeszcze raz. Otóż półtorej godziny temu nieznana nam grupa terrorystów, co jest bardziej prawdopodobne, lub agentów strony przeciwnej, w co osobiście mniej wierzę, porwała z tajnej bazy numer 6 głowicę neutronową o mocy nominalnej pół kilotony. Nie wiem dotąd, w jaki sposób udało się sprawcom unieruchomić system ostrzegawczy. Nie wiem też, dlaczego zabrali tylko jedną głowicę, skoro magazyn bazy stał otworem i napastnicy mogli wywieźć z niego właściwie wszystko, z głowicą megatonową włącznie. Nie o to jednak w tej chwili chodzi. Istotne jest to, że magazyny bazy są nadal otwarte. I ten stan rzeczy utrzyma się jeszcze przez mniej więcej 40 minut, najwyżej godzinę. Awarię głównego układu zabezpieczającego możemy przecież analizować bez zbytecznego pośpiechu, uśmiecha się major Kirsch. Właśnie. A teraz do rzeczy. Nie mam możności, aby się porozumieć z kierownictwem naszej organizacji. Ufam jednak, że to, co zamierzam uczynić, znajdzie tam pełną aprobatę.